Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play Turmoil. E, tak dla waszej wiadomości, e, do gry wyszedł nowy patch, który, mm, jakby to powiedzieć skromnie, usunął save'y. Także musiałem niestety nadrobić wszystko to, co mm, widzieliście w poprzednim odcinku, w poprzednich odcinkach nawet, bo to były dwa aż. E, no ale, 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 jestem mniej więcej na tym samym poziomie, co byłem e, wcześniej. To znaczy, o ile dobrze sobie przypominam, wtedy robiliśmy cztery, cztery obszary chyba, tak? No to, to teraz też właśnie jestem po czwartym obszarze. I tu mam praktycznie zrobione tak, jak było wcześniej, trzeci poziom yy, storage, czyli tego magazynu na ropę, którego teraz nie widać, bo jest już maksymalny. Tutaj drugi poziom mm, szerokości, który mogę ulepszyć na trzeci. I w zasadzie to jest tak, jak było wcześniej. Mm, I tutaj stables, to na zasadzie wszystko zrobione tak, jak było wcześniej. I workshop, e, depth i speed tak, jak było wcześniej. Dobra, wybraliśmy sobie, dobra, teraz yy, mogę pokazać. Aha, jeszcze nie brałem poziomu, dobra, dobra, spoko. Ostatnio miałem ten poziom, dlatego <laughs> chyba najlepiej mi się udało z tych wszystkich. Jak widzicie, wykładniczo rośnie w górę, czyli dobrze jest chyba to przejąć. To nam przepuszczą. Nie wiem, czy się bić o to, albo o to się po prostu będę bił. Ciekawe, które jest, będzie lepsze. Dobra. Wywalczyliśmy tę ziemię za całkiem spoko kasy. Jest tak mało, ponieważ wydałem ostatnio na upgrade'y, więc jest... Yy, więc mogło być gorzej, dobra. Yy, Okej, to nam pokaże, że może, możemy upgrade'ować swoje wagony dwa razy, czy tam swoje te baryłki do przewożenia, yy, do przewożenia ropy. I standardowo, standardowo patrzymy, szukamy na początku źródła, gdzie możemy zacząć swoją... Jest, już coś jest, dobra, powinien mieć to już wcześniej uszykowane. I tutaj, okej. Całkiem dobry początek. O, to jeszcze nawet płytko. To jest małe, ale przydałoby się to upgrade'ować. To też jest cholera małe. Ale dobra, no na razie nie, nie zrobimy nic z tym, że to jest małe. To bierzmy na razie dwie, dwóch woźniczych i sprzedawajmy to, co uda nam się wyciągnąć z tych żył. Aczkolwiek przydałoby się, żebyście jeszcze tu szukali. Tylko dobra, pytanie, ja tu upgrade'owałem. Dobra, zaraz, zaraz, zaraz będzie. Zaraz sprzeda to i, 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 i będzie można. A właśnie, tego się obawiałem, bo jak oczywiście leci z góry, tu jest drożej, więc można sprzedać tutaj. Jak leci górą, to cholera, sprzedawaj, sprzedawaj, sprzedawaj to. Kurde, z... dobra, wypożyczę trochę pieniędzy, bo... Dawaj. Bierz to. Boże, jak mam mało... Dobra. To rejcie to, panowie.
Okej, mamy, mamy, mamy to, co chcieliśmy, czyli ustabilizowaliśmy jako taką sytuację i można zacząć budować kolejne, yy, kolejne, kolejne, kolejne yy, szyby naftowe. O, dokładnie tak to się nazywa. Tu już złoża się wyczerpały na nasze nieszczęście. Trochę nieudana chyba inwestycja, chociaż, chociaż trochę tam z tego zarobiliśmy, ale chyba więcej straciliśmy, aniżeli na tym zyskaliśmy. Ale kolejne, kolejne yy, szyby też już coś robią. Cholera, nigdzie takiego jakoś super dużego nie ma, no szukajcie. Dobra, cofam to. Ty, zsi. Zsi tutaj! E, I w sumie ten nic nie zrobi też. Okej, dobra, na razie jakoś to idzie. Upgrade'ujemy sobie wagony dwa razy nawet. E, dobra, są wszystkie. I tu pięknie, piękna jest, piękne złoże. Tu kolejne złoże, Jezus, ile z tych złóż tu znajdujecie. Ale dobrze, dobrze, przynajmniej biznes się kręci, prawda? E, i, i, i tu... Czekajcie, muszę zaobserwować, bo nie widziałem, czy spada, czy nie spada. No na razie stabilnie jest, tak? Chujowo, ale stabilnie, no całkiem dobrze. Dolar, dolar za baryłkę ropy to jest całkiem, całkiem dobry interes. Moi woźnicy zapierdzielają, tu jest, ale to takie malutkie pewno. Nie, całkiem spoko. Do... Ach, dobra, malutkie jednak. Dobra, zupgrade'uję to, niech, niech ma, niech widzi, że się staram, że, że, że widzę w tym potencjał, w tym złożu. Ciekawe jak tutaj jest. Tutaj prawdopodobnie niedługo się skończy, wtedy się przyłączymy do tego, nie, nie ma najmniejszego problemu. Mm, tylko kurde, czekajcie, będę mógł to postawić w razie co? Dobra, będę, zmieści się, zmieści się, nie zmieści się, nie zmieści się. Dobra, tu nie będę mógł stawiać już kolejnych, e, kolejnych szybów, bo to będzie zło. I to mi nie chodzi szybów w sensie, że szyb, tylko szybów naftowych, haha. Tak, tak, tak bardzo fajnie. Co co znaleźli, super. Tu i tak mogę postawić, ale nie wiem, czy nie będzie lepiej przedłużyć to, po, po prostu to. I pytanie tylko, no właśnie, czy, czy to jest gdzieś na górze? No tak, płytko raczej nie będzie, więc tu to, co zrobiłem, było marnotrawstwo mm, zasobów troszkę. Ale, o, tu się wyczerpało, można tu spokojnie sadzić. Jest, dobra. Idą upgrade'y, żeby to się wyczerpało ile może. Dobra, tu sobie zobaczmy, czy tam czasem nie jest gdzieś powyżej, chociaż szczerze w to wątpię. Tu się zaraz wykończy, cholera. Dobra, jest. Gitara. Oj, to jest grande, kurde, złoże. Tu się nawet przydadzą dwa. A, jakoś będę w stanie to wcisnąć. Nie, nie wcisnę, cholera. Mogłem to tu... Ale kto wiedział, kto wiedział, no. Starałem się. Aś tu idźcie, tu idźcie. Tu więcej dają, cholery jasne. A, pytanie, teraz przejdę tym tu i tym tu. Tym mogę w sumie tu przejść, to też będzie całkiem spoko pomysł. April, czy jeszcze mam dwa miesiące. Dwa miesiące na zarobienie trochę hajsu. Wuchty hajsu. Dobra, to się ładnie przyłącza. Cudownie. Ach, jeszcze sobie siorbnij grubą rurą. Szkoda, że tego nie mogę usunąć albo sprzedać za jakąś tam drobną kwotę. Jestem ciekawy, ile te, tu jest już tych, tych przyłączy. Czy tych, tych przyłączy, tych... O dobra, tu już padło, więc mogę się podpiąć z tym i z tym.
Dobra. Gdzieś tak, powinno być spoko. To się będzie upgrade'owało, kiedy to będzie dochodziło. No i szybko wyczerpiemy złoże tutaj. Jestem w takim razie ciekawy, czy... W sumie kasa płynie dosyć, dosyć ładnie stąd. W sensie, że e, nigdzie nie ma takich spadków, że jest poniżej jakiejś tam określonej formy. I czy tam nie formy, tylko, <laughs> tylko poniżej określonej kwoty. O, kwota to jest bardzo dobre określenie. I zbadajmy jeszcze teren, czy mamy tu coś. W sumie jak dużo tu zarobię, wypadałoby kupić coś a la skaner, bo to, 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 to jeszcze nie wiem, jak to działa, ale chyba jest dosyć dobre. Tylko to skanuję jakąś tam okolicę, na przykład jak tu bym walnął w tym miejscu. Tu coś znalazło, zajebiście. Zajebiście. Nie. Ja wiem, że to, co zrobiłem, jest złe, bo tu cholera teraz ta głupia strzałka. Ach, udało mi się, dobra. Bo ostatnio jak teraz nadrabiałem, tu gdzieś postawiłem obok tego i niestety łapało mi tą strzałkę. Nie mogłem już tego cholerstwa przedłużyć. Niestety. Dobra, to już się niech naprawia. Tu zaraz się wyczerpie, jasna cholera. A, będzie ciężko, ale damy radę. Tu już się wyczerpało złoże, no, niedobrze. A to niech się czerpie, to niech się naprawia i to w sumie jest małe złoże, więc bez sensu. Ale niech będzie, już jak już jest, to niech, niech będzie. dwadzieścia pięć kafli, ładnie co robiliśmy. Jak wiecie, tu sprzedawać, tu sprzedawać, tu sprzedawać, tu już spadło. Jak wiecie, startowaliśmy z dwoma tysiącami, także no, tu coś znalazło, tylko ciekawe gdzie. Dobra, walniemy takie dwie odnogi. Zobaczymy, gdzie to może się znajdować. Czy to bardziej na dole, czy bardziej do góry. Obawiam się, że to jest słabe złoże, chociaż tam... A, tu coś jest, widzicie? Jakieś takie gówno. No dobra, no co nas, co nam szkodzi, kurde, sobie to zupgrade'ować. Stać nas. Dobra, tu przeciągnę taką wielką, grubą, e, długą, nie grubą, e, rurę. Zobaczymy, może tu coś znajdzie, co, co, co jest dosyć głęboko, co nikt nic tego nie widział. Wiesz, to jest trochę chyba też marnotrawstwo kasy, ale jak to... Pff, trzydzieści tysięcy prawie na jednej tej, no co, to, to, halo, no to, to jest, to jest potężny hajs. Możemy sobie pozwolić na przedłużenie parę rurek. A, tu już padło. Możemy to jakoś, nie możemy. Co to jest? Ale ja to chcę, to chcę spłacić, nie? Aha, to jest na koniec roku. No trochę rośnie, ale dobra. Dobra, ważne, że, że wtedy było... To chyba na tym, na, na tutaj? Nie, tu pożyczyłem, nie pamiętam, czy tu pożyczyłem, czy wcześniej. Chyba tu pożyczyłem, dobra. Yy, także spokojnie można to spłacić. trzydzieści kafli, no zobaczcie na to, jakie, jak tu idzie pięknie hajs. O, tu tu chodzi, że tu szedł pięknie hajs. Dobra, zaraz się koniec, kończy miesiąc, jak zobaczymy, czy gdzieś tu nie było jeszcze złoża. Coś może tu być. Nie, wszystko wyczerpałem, patrzcie. Wszyściutko. Wszystko, co było można. To wcale nie było takie... Tu jeszcze był, no ale kto to widział. Dobra, spillage fine, debt, wszystko spłaciłem. I pięknie, jesteśmy na prowadzeniu. To o to chodzi, o to tu chodzi. Stables, nic nowego nie wymyśliliście. Workshop. E, mogę zwiększyć speed i głębokość, aczkolwiek mogę kupić skaner, który jest dosyć, dosyć drogi. Mole taki jest dosyć śmieszny. Dobra.
Wydam wszystko na pa- panów różdżkarzy. Może to się zwróci. Lynx. W sumie te linksy by się tak kuszące są. Aczkolwiek... No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, oleję na razie ten temat. Oleję ten temat i zobaczę, gdzie jest dobra ziemia. Tu jest dobra ziemia. O to się można bić i sądzę, że tu będzie można też się spokojnie bić. Oni się wytracą z kasy, a chyba chodzi o to, żeby być najlepszy. Dobra, ci tam ci biorą, dobra, zapłacę za to. Okej, typek tam wydał tylko tysiaka, ale damy radę. Dig. Dwa tysiaki i tak jestem najbogatszy mimo wszystko. I o to chodzi, żeby być najbogatszym. Dobra, oczywiście jak zwykle. Zapier... Zamknij mordę, panie kolego. Straciłeś mi dwa dni, kurde, na klikanie jakichś gównów. Dobra, trzy, trzy w sumie zwariowałem, ale... A zobaczcie, jak szybko chodzą, to jest o to, chyba o to chodzi ten speed. I w sumie dobrze. Nawet szukacie, jest coś, jest coś, jest coś, bierzmy od razu to. Pakujmy, gdzie jest, tu jest, tu jest, dawaj. O, chyba trochę przesadziłem z długością. Tu jest, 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 już jest, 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 już. Dawaj, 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 dawaj. Nie głupuj, no a tu coś jest, cholera. Postawmy jeden przy jednym. O, patrzcie, brakuje mi... O Boże, muszę znowu pożyczyć. Cóż za gówno. Mm, dobra. Na razie sprzedaj tu, bo ja potrzebuję na rurki. I tu jest duży. Tu bym mógł ulepszyć. I to by było całkiem spoko, tylko że na razie ceny są strasznie lipne. A, dlatego sobie, dobra, dajmy takie coś, taki motyw. A, tu dwieście, czterysta, dwa, dwieście czterdzieści trzy, już więcej. A, wysypmy, wysypmy, dajmy. O, już od razu pod tym jest. I to całkiem kawał potężnego, kurde, złóż, złożyska. To jest zarąbiście, to jest, tu jest, to jest fajna mapa. Dobra, tu też ulepszymy. Bo już widzę, że tu będzie, będzie, będzie duży hajs i trzeba szybko wymieniać gotówkę na, wymieniać ropę na gotówkę, póki jeszcze dobrze płacą. I pytanie tylko, dobra. Ciągnijcie. Fuck. Tam się przyda coś. Dawajcie. Ile możecie, no ludzie. Wszyscy idźcie tam płacić. Wszyscy, znaczy płacić, wszyscy sprzedawajcie tam tą portoropsko, kurde. Niech tam, kurde, zapchają się tą ropą. Przydałoby się teraz to ulepszyć, żeby oni szybciej zapieprzali. A no ale nie ma czasu tego ulepszać, skoro... Dobra, panowie, dajcie z siebie wszystko. Dobra, szybciej. Dobra, teraz powinno, powinno to być wszystko sprawnie sprzedawane, tak jak powinno to być sprzedawane. Złoty pięćdziesiąt, znaczy dolar pięćdziesiąt. To jest, kurde, rekordowa chyba cena. Nigdy takiej jeszcze nie wiem. trzy tysiące już widzicie, już się zwraca, więc jest zajebiście. Dobra, panowie różdżkarze, szukajcie jeszcze złóż, bo to jest nam potrzebne. Potrzebne są złoża. Pytanie tylko, czy to zdążymy wymarnować. Coś tu, tu znalazłeś, panie kolego, zarąbisty jesteś. Tu znalazłeś kolejne. Hmm, idźmy w dół. Tylko ciekawe, czy się dołączy do tego, czy jakieś...
Nowe odkryję. Ach, minąłem, minąłem. O włos. Dobra, idź tu. Ty idź tu, on to... Uuu, tu całkiem, całkiem wygląda to złoże. Dobra. Ulepszaj się tam, nie pierdol. Tu coś jest, halo? Co, co ty mnie oszukałeś? Jurek. Ty to znalazłeś? Serio? Na ciebie zmarnowałem jakiś tysiak, tych chuju. Mój dziki wężu. No wiecie, nigdzie nie ma, no rozbudowuje się. Chyba że gdzieś tu jeszcze coś widziałeś, no ale to... Byś tu kurde machał. Nie no dobra, ale spróbuję się z tym połączyć. Ciekawe, czy zniknie. Jak zniknie, to będzie chuj z niego. Dobra, jak już tu jestem. Ej, no to jest śmieszne. Może tu? Taki cypelek może wystaje? Mi się zdaje, że coś tu chyba. A nie. Za krótkie było, dobra. Ale tu idzie ostro, tu jest duże złożysko, kurde. Dobra, siorb to. I tu ta damy tam. Jak szaleć, to szaleć. E, pytanie, czy coś tu jest. W sumie, ej, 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 ej. Cholera, nie patrzyłem, a mi sprzedawali za grosze. To robsko, niedobrze. Się skupiałem na szukaniu złóż i tu to tu machać jeszcze pederasto. Ptakiem se pomacha, jak ci się nudzi. Dobra. E, jest tylko zło, bo nie mam miejsca. No wiem, że mogę dwa razy ulepszyć to gówno. Tylko że no nie mam miejsca już na te silosy. Co przy obecnej cenie ropy w niektórych miejscach jest trochę zatrważające. Chociaż tu już rośnie do siedemdziesięciu centów. Nie, już nie sprzedawajcie. Czemu ja was nie anulowałem wcześniej? A, tu, tu, tu. Jeszcze niżej, jeszcze musisz. Dobra, to w takim razie już ulepszę. Bo mam nadzieję, że tu coś będzie w porów-, a nie to, co tam. I kurde, oszukał mnie. Mogę najpierw... A, tu sprzedawajcie, tu już się opłaca. Mogę najpierw patrzeć, potem kupować. Chyba że tu coś do góry jest, no to... No nie wiem, tak płytko nic nie będzie przecież. Ej, ci, oni coś, coś jakiś zbugowani są chyba, no bo... Nie wierzę, żeby to tak... No nie, no dobra. Oszukali nas definitywnie. A, pokopię się tutaj, zobaczę, czy coś tam może być. Ach, tu... Szukaj tu jeszcze, panie dziejku. Przecież tu nic nie ma, no. No, niepotrzebnie straciłem tylko sto dolców. A, ryzyk fizyk. No i skończyły mi się czternaście tysięcy. Kurde, myślałem, że to będzie coś, coś więcej tego. Mogę to sprzedać tę działkę? Nie, mogę tylko pożyczyć kasę. To jest bez sensu, bo nie chcę tu już nic pożyczać. Zobaczę tylko tu i tu jeszcze, jak to leci.
Ale to tylko strata pieniędzy. No tu już nic nie leci z tego, że tylko leci, no ale co tu jest za złoże, to, które pewnie zaraz siądzie. No dobra, najpierw się przekopię tym dalej, zobaczę, jak to daleko sięga. Może się okaże, że tu jeszcze trochę jest, no ale nie, no widzicie, to jest, to już jest na wykończeniu, to już w zasadzie zaraz się skończy. To już jest bez sensu. Tu też nic nie ma, bo nic nie machają. Ja no, chyba wykończyłem złoże tyle, ile mogę. No tu coś mi macha chujec. Chyba że jest tu coś jeszcze, no ale to... Ach. No mój błąd chyba, no przecież... No tak myślałem. Tu mi macha, tu, tu, tu może coś być jeszcze. No to dawaj tu, dobra. Ja wierzę ci na słowo, Jurek. Jak mnie oszukasz, to masz w ryj. No oczywiście, tu nic nie ma, no. Dokopałem się do spodu, chyba że mam jakąś rozdzielczość, kurde, ekranu, taką, że ja nie widzę połowy tego. Nie no, no i spojrzałem w telewizor i jest wszystko spoko. No bo tu nie mogę dalej jechać w dół, no, no halo. No dobra, no skończyły się najlepsze czasy, no już, już. I, i co tu machasz? Widzisz, tu nic nie ma, gnoju. Tracę tylko jeszcze kasy, żeby upewnić się, że tu nic nie ma. Chyba że jest gdzieś tam pod spodem, gdzieś... Ale widzicie? To się coraz bardziej w dół zjeżdża. Bo ja to robiłem przez chwilę, jak był na skraju mapy. Czyli pewno widzi gdzieś tam w chuj głęboko, gdzie ja w ogóle nie widzę. Może, kurde, w przyszłych mapach to będzie po prostu pokazane, że tam głębiej coś jest. Dobra, zobaczmy jeszcze. I co i jest tutaj, no. Oczywiście, no ale bez sensu. Już straciłem buchtę hajsu, bo kurde, gdzieś tam wynalazło głęboko. Dobra, ale może tu jeszcze coś. Sprzedawaj się, tu jest, tu jest bliżej, no. Gdzie, no tu nic. Tu jest duże nawet. No, no, no. Czemu to nie idzie niżej? No jak widzi tam rzeczy, to kurde powinien być spoko. Okej, tu już widzimy, nic, nic się nam nie upgrade'uje, w sensie nic się nie pokazuje nowego. Miasto mam jako tako rozbudowane. Zobaczmy to. Does a lower interest sound interesting? Pay me some cash and I reduce next year interest rates by thirty percent. Ciekawe, o co chodzi ten interest rate. Mm. Go below. O, w sumie to by było fajne. Bo nigdy nie zejdzie poniżej do sześćdziesięciu ośmiu centów. No dobra, no ale na razie olejmy to. Zobaczmy tylko, jak wygląda mapa. Eee, tutaj widzimy, się ludzie biją. Musiałbym też się pobić, ale to zrobimy w kolejnym odcinku. Serdeczne dzięki za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się już w kolejnych. Trzymajcie się, strzałeczka.